Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj mam dla Was kolejne zamówienie z katalogu numer 4 w roku 2025. Oglądaliście już przegląd katalogu, oglądaliście pierwsze i drugie zamówienie z tego katalogu, te opóźnione. I teraz mam dla Was trzecie zamówienie i będę nagrywać jeszcze czwarte zamówienie, bo wiem, że jutro przyjdzie również paczka do mnie, także będę chciał te produkty, które teraz Wam prezentuję w tej części nagrania, zanieść już do znajomych, żeby już ludzie dostali produkty. No a wiadomo, jutro dogram tą drugą część i wrzucę film z tych dwóch nagrań, żebyście mogli widzieć, co było w zamówieniach. Dla mnie są praktycznie cztery produkty. Skorzystałem z promocji w drugim tygodniu trwania katalogu i tutaj było naprawdę bardzo ciekawych cenach produkty, które bardzo lubię. Pierwszy to jest taki właściwie olejek oczyszczający. On właściwie służy do demakijażu czy do takiego oczyszczania wieczornego wstępnego. Ja używam ten produkt jako, tak on wygląda, jako ta część no, wieczornego mycia twarzy z tych wszystkich zanieczyszczeń, bardziej tych takich tłustych, które się rozpuszczają w tłuszczach, olejkach. I powiem, że ten olejek jest niesamowity. Raz, że rozpuszcza wszystkie tłuste rzeczy, czyli te wszystkie różne smary, takie tłuste zawiesiny z powietrza. No to jeszcze na przykład paniom, które też muszą sobie poradzić z makijażem, to też pomaga w ogóle w demakijażu. Także produkt jest świetny, rewelacyjny, bardzo go lubię. Dobrze, i też z Novage ProCeuticals mam dwa produkty. Z katalogu zamówiłem tutaj właśnie ten kwas poliglutaminowy z wyciągiem z czerwonych alg. To jest niesamowicie nawilżający produkt, także on tak wygląda, dosłownie jest pipetka, daje się dosłownie no, kropelkę czy dwie i jest niesamowite nawilżenie odczuwalne. W ogóle kwas poliglutaminowy jest silniejszy czterokrotnie od kwasu hialuronowego, tak? Więc to jest produkt, który jest u mnie już standardowo, że tak powiem, tam przeplatam troszeczkę w tej pielęgnacji też z kwasem hialuronowym z innym produktem, ale no ten zdecydowanie jest dla mnie lepszy. No i Serduszkomanii, prezent, nagroda moja, kapsułki Z witaminą C jest to 20% roztwór właśnie w takich kapsułkach i to już jest produkt u mnie w stałej, że tak powiem, rutynie pielęgnacyjnej porannej. I ta nagroda kosztowała mnie 600 tych serduszek. To jest jedna z takich tych najdroższych nagród, a wyżej to chyba z 1000 serduszek, ale tam już, że tak powiem, są takie produkty bardziej akcesoria, typu różnego rodzaju masażery, też zestawy torebek, chyba ta seria Opulence, tak się nazywa, tak mi się wydaje, także naprawdę piękna kolekcja, no ale wiadomo, nie dla mnie. I też z programu, też Serduszkomanii, Diamond Cellular, to zamówiłem ten produkt właśnie też za serduszka i to już nie pamiętam, chyba 200 serduszek ta nagroda kosztowała. Także powiem wam, że naprawdę jestem tak zadowolony z tej serduszkomanii. Naprawdę świetnie się zdobywa te serduszka. No i widzicie, no praktycznie w tym zamówieniu mam dwa produkty nagrodowe z serduszkomanii. No 800 serduszek na to wydałem, ale to nie są moje pierwsze nagrody, bo ja już odbierałem też właśnie witaminę C w tej nagrodzie i ja dopóki będę mieć te serduszka zdobywać, no to po prostu sobie będę tę witaminę C zamawiać za te serduszka, bo naprawdę jest nagroda przednia. Dalej, idziemy. Tu mi się, że tak powiem, pchają dwie próbki do tego, żeby pokazać. I tutaj tak, no Optimals, tu jest krem bogaty Optimals i tutaj jest jeszcze jedna fiolka Whispers of Me. O, przepiękna woda damska, bardzo mi się podoba i powiem, że moja kuzynka kupiła ode mnie tę wodę i powiem, że była zachwycona, to raz. Niestety rozbiła jej się ta woda, więc no, zamówiła jeszcze raz, no ale czekam na jakąś dobrą okazję, ale sama Whispers of Me jest świetna. Dobrze. Taka gąbeczka w zamówieniu dla koleżanki. Tutaj taka opaska też, o widzicie, takim wzorkiem czy nadrukiem, emblematem, nie wiem jak to nazwać, takim, tak, jest taki nadruk, także no, bardzo fajna opaska na głowę do robienia pielęgnacji. Błyszczyk do ust, raspberry, czyli malinka, to było w zamówieniu. Dezodorant antyperspiracyjny Eclafam Weekend, to też w tym katalogu świetna cena na te dezodoranty. Taka gąbeczka do blendowania czy do nakładania podkładu. Konturówka I tutaj tego, to jest właściwie to jest konturówka do ust. Proszę bardzo, tak to wygląda. I tu widać ten odcień, jaki jest, tylko czy ja odczytam nazwę dokładnie. Dark Plum, czyli taka ciemna śliwka. I szczoteczka do zębów, miękka. Szczoteczka do zębów jest miękka. I co jeszcze tu mam? Dobrze, dwa Tender Care mandarynkowe też były w zamówieniu. I ciekawa sprawa, ponieważ w poprzednim zamówieniu był brak takiego sztyftu. To był odcień, dobrze nie widzę. Jej. Nie widzę. Sunkissed. Tak, Sunkissed. Pokażę, jak ten sztyft wygląda. Nie będę otwierać tak jeszcze głębiej, ale przynajmniej widać ten sztyft, tak? To w tym odcieniu był zamówiony ten sztyft. I ciekawa sprawa, w związku z tym, że są te właśnie teraz te historie z tymi późnymi dostawami, to w tym zamówieniu poprzednim tego sztyftu nie było. I słuchajcie, pojawiła mi się w zamówieniu dosłownie tym, no druga sztuka. Także słuchajcie, zamiast jednej dostarczone dwie sztuki. Normalnie to jest ciekawa rzecz, bo ja je widzę w zamówieniu, więc prawdopodobnie, nie wiem, czy ja przeoczyłem i drugi raz wprowadziłem do zamówienia kolejnego po prostu ten sztyft. Prawdopodobnie tak. No więc tu się podpytam, czy będzie jedna sztuka potrzebna, czy dwie klientka, koleżanka zaakceptuje. Jeżeli zaakceptuje, to fajnie, jeżeli nie, no to będę mieć problem. Z tym, że ja nie będę zwracać tego produktu, absolutnie. Wykorzystam po prostu przy okazji jakiejś, jak będę miał jakąś tam klientkę, która zamówi bardzo dobrą, będzie mieć dobre zamówienie, ewentualnie dla nowej osoby, która, no, że tak powiem, ta współpraca z nową konsultantką będzie bardzo dobra, więc no też myślę, że będę mieć taką pulę produktów typowo nagrodowych. Także to zamówienie, ta pierwsza część to już jest wszystko, no i pewnie zaraz przejdziemy, pokażę Wam zamówienie kolejne, które no jutro będę nagrywać. Cześć! Kochani, a teraz pokażę Wam wszystkie zamówienia, które przyszły do mnie dzisiaj. No właściwie to było ich kilka, spakowane wszystkie, można powiedzieć, i wysłane w jednym dniu. I to jest już kompletne zamówienie z katalogu numer 4. Może najpierw pokażę to, co zamówiłem dla siebie, a potem już będą produkty dla moich znajomych. Z takiego programu Kiedy zamawiacie zestaw Novage, to przez kolejne katalogi, trzy katalogi, można sobie odebrać produkty, serum i krem pod oczy ze zniżką 35%. Ja wybrałem, i tu widać trzy produkty, proszę bardzo, dwa razy krem pod oczy, jak i również serum z tej serii Novage Plus Restore. To jest to serum z tymi właśnie takimi kuleczkami. Opakowanie już jest nowsze. Także no, przepiękna seria, cudowna. Dla przypomnienia 8 technologii, jeżeli chodzi o takie technologie produkcji i 6 patentów. Także to jest właściwie wszystko to, co jest najlepsze w Oriflame. Wszystkie osiągnięcia naukowe, technologiczne, które firma zdobyła, to akurat w tej serii jest. Także no cudo. I z programu Serduszkomania odebrałem sobie nagrodę, dokładnie serum z witaminą C, 20% roztwór, właśnie z tymi kapsułkami. Już Wam pokażę, kto jeszcze nie widział, jak to wygląda. Proszę bardzo. Tu jest 30 właśnie takich kapsułek z witaminą C. Także produkt świetny, bardzo chętnie używam, dlatego też i zamawiam. To jest dla mnie ta nagroda. Ona kosztuje 600 serduszek. No a że to jest produkt, który trochę kosztuje w katalogu tak bez promocji, więc bardzo chętnie właśnie wykorzystuję te serduszka. Tym bardziej, że naprawdę korzystam i one mi wpadają. Jeszcze z serduszek pojawił się u mnie krem Royal Velvet. Ja go mam dla mojej siostry, która chciała, żebym jej zamówił krem, ale że wtedy był praktycznie dostępny w Serduszkomanii, to zamówiłem w Serduszkomanii. I to jest wszystko to, co zamówiłem dla siebie, na, można powiedzieć, swoje potrzeby. I teraz przechodzimy do zamówienia od moich znajomych. Taki, że tak powiem, obcinacz do paznokci. To jest akcesorium. I z serii Duology, to już pogrupowałem te produkty. Słuchajcie, nowości są. To jest taka seria do maska do włosów i tutaj, żebym dokładnie nie powiedział, o co tu chodzi, to jest do włosów zniszczonych ta maseczka, a tu jest szampon Do właśnie tych włosów kręconych, tak? To jest specjalny szampon z tej serii do włosów kręconych. I tutaj mam jeszcze taką odżywkę do włosów, też do włosów właśnie kręconych. To zamówiła znajoma, dla córki, z tego co wiem. I jest jeszcze zamówienie, to jest szampon do włosów jasnych, blond, platynowych, takich srebrnych. I tu chodzi o to, że ten szampon ma niwelować te takie żółto-rdzawe refleksy. Z takich drobnych rzeczy to tutaj mam OnColor, to jest taki błyszczyk o smaku czy zapachu maliny, raspberry, malinka. Tu jest do brwi puder w takim opakowaniu, jedna sztuka. I mam dwa takie olejki do brwi, tak? I teraz tak, jeszcze z Novage Plus, tu mam taki, to jest ten, właściwie to jest, już od razu powiem, o co chodzi, ponieważ wydaje mi się, że pomyliłem. Zamówienie było nie z Serduszkomanii kapsułek, tylko normalnie zamówiłem kapsułki. Zamawiałem z Serduszkomanii w poprzednim katalogu. Natomiast tu i tu był, słuchajcie, zestaw, za darmo był żel do mycia buzi Novage Plus i teraz się zorientowałem, że przecież jak to? No żel był gratis, także słuchajcie, to było kombo. Zamawiało się te oto kapsułki i dostawało się ten żel gratis. Także przepraszam za pomyłkę, ale mówię, no tych serduszek mam, wykorzystuję i po prostu zapomniałem, że to właściwie prezent to był <laughs> dla mnie w poprzednim katalogu, teraz normalnie zamówiłem, tak? Dobra. I to właściwie to nawet to nie było zamówienie dla mnie, tylko dla koleżanki. Jeszcze lepiej, po prostu seria fatalnych pomyłek. Dobra. Tutaj mamy próbki, dwie, bo tam te paczki były właściwie, więcej było, ale tam niektórych już nie zamawiałem tych próbek. Tu jest, słuchajcie, Whispers of Me, ta woda damska i tu dwie sztuki. Także fajnie, bo będę miał przynajmniej co dodać do zamówienia. A tutaj mam od koleżanki wodę Infinita, także ona rzadko jest w jakichś takich dobrych cenach, promocjach, także cieszę się, że mnie się udało. I dalej. No Tender Care, dwie sztuki, to tu mam mandarynkę i malinkę. Te produkty były w dobrych cenach, także to było nawet przy dwóch sztukach była lepsza cena.
I teraz tak, pasty do zębów. 3 sztuki, dwie te wybielające i jedna Maximum Fresh. Maximum Fresh, proszę bardzo, to jest ta jedna sztuka. I tu są dwie sztuki pasty tej wybielającej. Także to są zamówienia dla znajomych. Cieszę się, że pasty się cieszą coraz większym wzięciem. No i też od czasu do czasu szczoteczka do zębów wpada. Do mycia buzi to mam taki głęboko oczyszczający żel do mycia twarzy z serii Pure Skin, także to jest do takiej cery bardziej przetłuszczającej się z taką skłonnością do różnych niedoskonałości. Żel z organicznym ananasem, pachnący pięknie, świetny żel dla koleżanki. I tu jeszcze mam dwa produkty. To jest Wellosophy, proszę bardzo, taka mgiełka na wieczór. Ja ją stosuję regularnie, także zobaczycie w denku marca. Proszę bardzo. Ona pięknie pachnie. To jest, wiadomo, mgiełka z adaptogenami roślinnymi. Uważam, że naprawdę jest cudowna ta mgiełka. Ja ją stosuję razem, powiedzmy, z serami po tonizowaniu. Normalnie tak według opisów to firma mówi, żeby stosować tę mgiełkę, ten olejek, właśnie to jest olejek, taki właśnie, czy eliksir, tak, to jest eliksir, jako ostatni krok pielęgnacji po nałożeniu kremu czy maseczki, ale według mnie nie, dlatego że to jest dosyć lekki taki olejek o takim, że tak powiem, zabarwieniu herbacianym, no więc nie chciałbym, żeby coś na krem jeszcze nakładać, dlatego idealnie ten eliksir według mojej praktyki lepiej się sprawdza, jeżeli nałożę no, razem z innymi serami, tak? Czy zaraz po toniku nałożę ten eliksir i wtedy sera i dalej krem, więc to zupełnie lepiej się mi w tej kolejności sprawdza. Dobrze, i z takiej oferty specjalnej, dobrej cenie, taki właśnie serum Optimals Even Out, to jest takie właśnie na przebarwienia specjalne z różnymi składnikami, ekstraktami roślinnymi typowymi dla Szwecji, działającymi jako antyoksydanty, czyli przeciwutleniająco, ale też również mające działanie właśnie takie redukujące przebarwienia. I teraz tak, gdybym zamówił podkłady od razu wszystkie, to skorzystałbym naprawdę z jeszcze lepszej zniżki, 20%.
Ale niestety były to zamówienia, że tak powiem, po 2, 3, 4 sztuki, więc no nie skorzystałem tutaj z większych rabatów, ale mam 8 podkładów. D1, właśnie to jest ta seria Everlasting Sync Stress Free, czyli najnowszy podkład ten odstresowujący, który zawiera i lawendę, jak i również kardamon. I jest ich 8 sztuk, proszę bardzo. Zaraz Wam powiem, jakie tu są odcienie. Więc tak, porcelanowy, bo to jest kilka sztuk, tylko tak. Porcelanowy dwie sztuki, tak liczę przy Was. Tak, dwie. Tak, to dwie sztuki są właśnie Porcelain Warm. Dwie sztuki Light Beige. Dalej mam Pale Ivory, też dwie sztuki. I tutaj są pewnie różne, bo jest Vanilla Neutral i Marble, tak? Proszę bardzo. Czyli jest 8 sztuk, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć różnych odcieni, tak? Raczej takich mocno ciemnych nie ma, takich do takich średnio, tak? Ciemniejszych, ale nie bardzo. I słuchajcie, dostałem prezent, to jest właśnie z okazji tej, że czekałem długo na paczki i tak dalej, więc to jest drugi prezent, który dostałem i tym razem przypadło mi w paczce Love Nature Caring Fragrance Mist, czyli po prostu taka oto mgiełka brzoskwiniowa. Także myślę, że albo dam komuś w prezencie, albo po prostu wykorzystam jako odświeżacz powietrza u mnie w mieszkaniu. Zobaczę, ale myślę, że chyba sobie zostawię, tak? I z takich materiałów, które mi się przydają ogólnie do zamówień, to zamówiłem dwa takie pakiety takich torebek plastikowych. To są małe. I jedno opakowanie takich właśnie średniej wielkości tych toreb. Jeszcze są takie torebki, wiecie, papierowe, bardzo malutkie. Z tym, że ja je też gdzieś jeszcze tam parę sztuk mam. Chyba już są wycofane albo jest tymczasowy brak, ale one też mi się przydają, jak jest takie malutkie zamówionko, więc tam nawet katalog się mieści w tych torebkach papierowych, no ale zdecydowanie najbardziej takie praktyczne i najczęściej używane to jest właśnie ten mały, mały rozmiar. Słuchajcie, no to jest wszystko to, co jest z katalogu czwartego. Ja już myślę, że jeszcze w tym tygodniu Was uraczę katalogiem piątym, przeglądem, jak i również też będzie pierwsze zamówienie. Wiem, że teraz na zamówienie czeka się 4 dni robocze, więc naprawdę tutaj firma nadgoniła pakowanie, przygotowywanie tych wysyłek. Bardzo się z tego cieszę, że te najgorsze czasy minęły. A ja już teraz, jak już wiem, że te najgorsze czasy minęły, to mam jeszcze zaległych parę takich maili do firmy, takich interwencyjnych w sprawie moich klubowiczek czy partnerek biznesowych, gdzie po prostu tam coś się nie zgadzało w różnych programach. No i, że tak powiem, ja jako ten opiekun, bardzo mi będzie miło, jeżeli naprawdę będę w stanie pomóc moim tutaj klubowiczkom, z którymi mam bardzo dobry kontakt, bardzo lubię, jak mamy okazję rozmawiać. Nie zawsze przy tych okazjach takich właśnie, że kiedy naprawdę muszę, czy właściwie bardziej chcę, tak, tutaj pomóc, żeby interweniować. Bardzo się cieszę z tych kontaktów, że od czasu do czasu mogą sobie porozmawiać, tylko żeby po prostu to też były też okazje zupełnie inne, tak? Nie takie, że po prostu jest potrzebna moja pomoc. Ale taka drobna, więc nic się nie dzieje. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie jest jeszcze w Oriflame, serdecznie zapraszam do spróbowania, wypróbowania, jak się zamawia w Oriflame. Normalnie, standardowo, naprawdę maksymalny czas oczekiwania na przesyłkę to jest 2 dni robocze, więc tutaj no, zdarzyły się takie nieprzewidziane okoliczności z rozruchem tego magazynu. Mam nadzieję, że jak no, jeszcze do końca firma się upora z tymi ostatnimi problemami w tym magazynie, to naprawdę będą te wysyłki jeszcze szybciej. Było tak, że normalnie w środku katalogu, oprócz tych pierwszych dni i ostatnich dni trwania katalogu, jeżeli się zamówiło do godziny 9, to praktycznie paczka przychodziła następnego dnia. Więc ja sądzę, że tutaj, jeżeli by ten magazyn jeszcze lepiej działał, tak docelowo jak miał, no to myślę, że nawet, nie wiem, do godziny 12, jeżeli się będzie składało zamówienia, no to będą dostawy następnego dnia. Nie wiem, tak myślę, bo to naprawdę postęp idzie, tak? Słuchajcie, katalog piąty jest też bardzo fajny, bardzo bogaty w różne oferty. W pierwszym tygodniu, czyli dokładnie od 23 do 29 marca, korzystamy również z jakby tańszej, jakby nie, niższego pułapu zwalniającego z dostawy, czyli od 100 zł zamiast 200 zł mamy darmową dostawę, to jest jedno. W tym pierwszym tygodniu trwania katalogu piątego mamy promocję na zapachy, także z tego skorzystajmy, ale też są wybrane produkty, na przykład maska 8 godzin snu w niebieskim słoiczku jest naprawdę w rewelacyjnej cenie, także to też zapraszam do tego, żeby skorzystać.
Słuchajcie, zobaczcie też sobie w portfelu, ile macie pieniędzy, ponieważ wiem, że firma doładowywała niektórym osobom 30 zł do portfela. Także naprawdę spory zastrzyk takich pieniążków, które można wykorzystać na zamówienia. Słuchajcie, myślę, że to wszystko. Jakby ktoś chciał dołączyć do Oriflame, zapraszam do kontaktu. Pod opisem, w opisie właściwie, jest mój mail. Możecie do mnie napisać, zadać pytanie. Jeszcze tak, mam dwa linki podłączone do tego opisu. W pierwszym link to jest do rejestracji już do klubu Oriflame. Natomiast jeżeli chcecie sobie wcześniej zobaczyć katalog, obejrzeć, kliknijcie w drugi link, dostęp do katalogu, tam sobie obejrzycie, możecie zrobić sobie zakupy i pamiętajcie, 15% w pierwszym zamówieniu macie natychmiastowego rabatu. Dodatkowo 15% z każdego zamówienia na zawsze trafia do Waszego portfela Oriflame i te pieniądze możecie wykorzystać na nagrody, no właśnie na zakupy, tak, w Oriflame. Natomiast mamy jeszcze program Serduszkomanię. Tutaj też właśnie się odbiera nagrody. Ja tu trochę pomieszałem, zamiast po prostu pomieszałem dwa różne zamówienia. Tak naprawdę tu miałem, wykorzystałem, dostałem Royal Velvet, sobie wybrałem w prezencie, to dla siostry. Natomiast w poprzednich katalogach już wybrałem w zamówieniach, tak, wybrałem właśnie tą witaminę C, a na razie to kumuluję te moje serduszka, żeby sobie te nagrody troszkę takie lepsze, bogatsze wybrać. Najwyższy poziom, jaki trzeba wydać serduszek, no to jest 1000 serduszek i wtedy jest, można sobie wziąć na przykład taki specjalny zestaw torebek Opulence. Piękna biała kolekcja. Można sobie zobaczyć na stronie internetowej Oriflame. No ja raczej tych torebek nie będę zamawiał, tak, więc ja sobie przeznaczę najczęściej właśnie na witaminę C, bo to taki mam na razie plan. Zobaczymy, czy nagrody dojdą, będą jakieś nowe produkty. Zobaczymy. Na pewno wykalkulowałem, że opłaca się brać takie po prostu bogatsze nagrody. Słuchajcie, to wszystko, bym tak gadał, gadał. Pozdrawiam Was serdecznie i do miłego. Cześć.